W gminie Pilzno część podatków lokalnych wzrośnie, a część zostanie obniżona. Podatek od gruntów związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej będzie wyższy o 7 groszy za metr kwadratowy, natomiast za metr kwadratowy powierzchni użytkowej w budynku mieszkalnym stawka wzrośnie o 4 grosze. Właściciele budynków wykorzystywanych do działalności gospodarczej zapłacą w 2026 roku o złotówkę więcej za metr kwadratowy. Jak informuje burmistrz Pilzna Tadeusz Pieczonka, zmiany stawek były wcześniej konsultowane z lokalnymi przedsiębiorcami.
Ale podnieśli żeśmy nieznacznie, ponieważ w ubiegłym roku żeśmy nie podwyższali, to jest 2,25% w roku, 4,5% w tym roku, to jest o złotówkę. Myślę, że to jest wartość do przyjęcia, jeśli chodzi o podatek od środków transportu. Trzymamy to na najniższym poziomie po to, aby nie wyprowadzać taboru z Pilzna, a wręcz go przyciągać. Dlatego myślę, że przyjęło się to z przychylnością zarówno cechu, jak i gro przedsiębiorców.
Potwierdza to starszy cechu w Pilźnie Leon Chorążak.
I obydwie strony się potrafią dogadać. Jeden troszeczkę spuści, drugi dołoży i obydwie strony są zadowolone, bo gwarantuję tutaj w imieniu wszystkich przedsiębiorców, że nie znalazłby tu na terenie miasta i gminy przedsiębiorcy, który by powiedział, że on nie chce w ogóle podatków płacić. No bo my sobie zdajemy sprawę z tego, że budżet miasta, budżet gminy składa się w większości z podatków. No i chcąc, żeby się gmina rozwijała, miasto, no to gdzieś tych pieniędzy trzeba szukać i gdzieś ich trzeba znaleźć.
Zdecydowano również o obniżeniu podatku rolnego.
Tak, bardzo się cieszę. Po rozmowach z panem burmistrzem padła propozycja obniżki stawki podatku rolnego. Bardzo dziękuję radnym za podniesienie głosu za i obniżyliśmy tą stawkę na przyszły rok o 1 zł. Pewnie jesteśmy jedyni, ale no bardzo się cieszymy z tego powodu.
Radni podjęli uchwałę podatkową bez większej dyskusji.